Cześć, siemanko, witajcie w dzisiejszym takim troszeczkę randomowym odcinku. Tak, o, sobie polatam, niszczę. Zobaczcie, jaki mam fajny samolot różowy. <laughs> Poniszczę przeciwnika, z którym sobie tu gram. Pobawimy się troszkę, może wam o czymś poopowiadam, związanego właśnie z samolotami. Nie wiem, ile to będzie trwało, pewnie jakiś krótki odcinek, taki randomowy odcinek, kto chce, to sobie obejrzy, kto nie, to nie. No powiem wam o swoich takich doświadczeniach właśnie z samolotami. Ja zazwyczaj, wiecie, po pierwsze, ja mam lęk wysokości. Jak już mam jakiś wysoki dystans jest pode mną, to jest jakaś masakra w ogóle. Źle się czuję, strach w oczach i w ogóle. <laughs> Ale nigdy nie potrafiłem. Miałem okazję pograć kilka symulatorów lotów. Zazwyczaj się kończyło to nieudaną pierwszą misją i grę, nigdy nie kupiłem tak gry symulatora, po prostu sobie pożyczyłem od kolegi. Nigdy takiej gry nie ukończyłem nawet pierwszej misji, ponieważ nie wiem, jeszcze jak teraz mam kamerkę, gdzie jestem za samolotem, to fajnie się tutaj steruje w GTA i fajnie się tym samolotem lata, tak? Ale jeśli chodzi o takie tutaj kwestie związane właśnie z lataniem z perspektywy oczu, widoku z oczu pilota, to jest jakaś masakra, w ogóle nie potrafię, nie wiem, nie ogarniam, jak ludzie takimi samolotami odrzutowymi latają w rzeczywistości. Też ja mam wuja wojskowego, który jest aktualnie majorem i ma syna. Syn jest młodszy ode mnie o 3 lata i też właśnie chciał zostać pilotem, zawsze się marzy. No wiadomo, jak ojciec jest wojskowym, to dziecko, czy chce, czy nie chce, też się tym będzie jarało i też będzie chciało w tym kierunku iść. Niestety ma dosyć słaby wzrok, miał robioną operację, która strasznie dużo pieniędzy kosztowała, nic to nie pomogło i niestety całe marzenia o wojsku tutaj legły w gruzach, no bo on był tylko taki nastawiony na to, żeby być zawsze pilotem, tak? Nikt nie chciał być jakoś wojskowym, takim normalnym, tylko zawsze marzył o tym, aby być pilotem. Wow! <laughs> Ale mało brakowało. I kurczę, to jest przykre, że kurczę, coś niezależne zupełnie od nas, czyli tam choroba wzroku całkowicie może wyeliminować nasze marzenia. Akurat w tym przypadku jego, ale wiem, że takich osób jest mnóstwo, które nie mogą realizować własnych marzeń, ponieważ jakieś tam mają po prostu problemy niezależne od nich. Męczę się, tutaj z nim męczę. Też właśnie zastanawiałem się, czy by nagrywać wam od czasu do czasu takie materiały randomowe z różnych gier, gdzie mógłbym pokazywać wam coś tam w tle, jakiś materiał z GTA czy z Battlefielda i sobie o pewnych rzeczach z wami pogadać. Akurat dzisiaj chciałem wam pokazać <laughs> przy okazji różowy. Aj, prawie dostałem, czy dostałem, czy nie dostałem, troszeczkę tutaj się dymi, ale chyba jeszcze Muszę mu uciec. Chciałem wam pokazać przede wszystkim ten różowy samolot odrzutowy. No i przy okazji też wspomnieć o moich przygodach <laughs> właśnie z samolotami. W Battlefieldzie jeszcze jakoś tam jako tako latam, chociaż najlepszą tutaj kwestię mojej sterowności samolotami mam właśnie w GTA. W Battlefieldzie jeszcze tam sobie czwórce jakoś radzę, w trójce też, ale w innych grach jako typu symulator to jest jakaś masakra dla mnie, naprawdę nie potrafię i szacunek, aj, będzie po mnie i tyle sobie pograłem. W innych grach po prostu dla mnie to jest jakaś masakra, nigdy nie potrafiłem i dziwię się, jak ludzie potrafią takimi samolotami ogromnymi latać i reagować w kilka sekund, zrobić nawrót w kilka sekund i zniszczyć przeciwnika. Dobra, to będzie tyle, w sumie taka mała pogadanka z wami, taki monolog. Bo już tutaj jak zniszczyłem samolot, to już on się nie odrodzi i już nie będę mógł sobie polatać. Ale myślę, że fajna jest mapka, myślę, że jakoś w weekend zorganizuję jakiegoś eventa, żebyśmy sobie pograli. Karolina wychodzi, więc w sobotę być może sobie pogramy wspólnie właśnie i polatamy, zrobimy deathmatch w powietrzu. Tak więc dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!